Dobra, już mi się nie chce tego słuchać. Dobra, zobaczmy Jasia. Aś stoi tutaj. Stoi tutaj śnieżynka. Fajnie jest pokolorowany ten film, że to ten kolor jest turkusowy, stary. A ten... No, ciekawe kolory. No. Na koleżanka to ile płacimy? A pokaż, jak ona wygląda najpierw. Kościołek. Tu Emosia.
Cześć, siemanko, z tej strony Jasiu i
<laughs>
Martyna.
dzisiejszy film będzie odnośnie naszego przygotowania do wesela.
Jak i samego przebiegu wesela.
Pierwszego maja była wesele, ale samo przygotowanie do wesela to były dwa lata. Kiedy poszłaś zobaczyć sukienkę i ją wybrałaś?
Sukienkę wybrałam około ośmiu dziewięciu miesięcy przed uroczystością. To było tak, że przyjechali do mnie rodzice. Postanowiliśmy iść obejrzeć, obejrzeć sukienki.
Nowe gołcy? To zobaczymy zaraz, ale to tak nie wiem.
Byliśmy w dwóch salonach, przy czym od razu kupiliśmy na miejscu.
Tak nie jara mnie to. <laughs> Jaka muza, jak to kurwa Jasiu się postarał.
Na początku wydawało mi się, że to był zły pomysł, bo wróciłam do domu i
No. No.
<laughs> I
sukienka,
Najlepsze jest to, że ziomek napisał, kiedy mój ślub z Sandrą i dostał bana od Sandry. Czyli nie będzie stary.
tak, płakałam.
ryczałaś, i ryczała. No, płakała, ryczała, że nie, że mi się nie podoba ta jednak sukienka, że zła, co zrobiła.
Co ja zrobiłam, że za szybko
A będzie tutaj jak Martyna płacze podczas składania przysięgi? Że tam myślałem, że z beki nie wyrobię, stary. Ja normalnie stałem, w, stałem tam w pierwszym rzędzie za parą młodą, napierdalałem piosenki kościelne. Żałuję, że moja ulubiona nie poleciała, bo bym tam jeszcze zatańczył. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me. Cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz. Tyś miłością mą jedyną jest. No.
ją kupiłam, że tak naprawdę w drugim sklepie to było, no.
Jeszcze twój brat, tak, i jeszcze brat wszedł twój i powiedział coś na zasadzie, ale brzydko w niej wyglądasz, a ona jeszcze bardziej bryk.
Bo ja zbierałam później opinie innych osób i wiesz, wysłałam mojej siostrze, Patka ślicznie, ślicznie. Moja mama to ogólnie się popłakała w tym salonie i zachwycona była tą sukienką. E, tata to jak tata, on się bardziej cieszy, że już znalazłam, więc Nie trzeba będzie szukać.
<laughs>
Pamiętam, że pojechałam wtedy y, z, razem z Sandrą. Sandra była razem z nami y, w salonie. No i Sandra w sumie podobała jej się chyba sukienka, ale ona bardziej patrzyła, czy mi się to podoba. Nie, że wiesz, że ładna, bierz ją i w ogóle, tylko a ty się dobrze w niej czujesz, czy tobie odpowiada? Uległam pod presją, pod presją emocji moich rodziców i mówię, dobra, to jest ta. No ale jak wróciłam do domu i zaczęłam zbierać tak opinie na temat tego, oczywiście Mati jej nie mógł zobaczyć, tylko inni poboczni. E, I tak wysłałam mojej siostrze, powiedziała, że ładna, wysłałam mojej drugiej siostrze, powiedziała, że no ładna, ale podobała jej się inna, w której mnie widziała. Ja już tak takie, o kurde. Mój brat zobaczył i powiedział, yy, nie podoba mu się. Później pojechaliśmy z Sandrą i pokazałam Sergiuszowi i Sergiusz też powiedział,
Żebym ci zapłaciła Jasiowi i Szymonowi, to byście mi zaśpiewali Belt, Bald Brothers na ślubie? A to jest Bald, Bald, Bald Boys? Nie Brothers? Ta, Bald Boys. No nie wiem, jak masz czterysta tysięcy, to pewnie byśmy to zrobili.
inna, w której mnie widziała. Ja już takie, o kurde. Mój brat zobaczył i powiedział, yy, nie podoba mu się. Później pojechaliśmy z Sandrą i pokazałam Sergiuszowi i Sergiusz też powiedział, że no, sukienka ślubna to powinna być biała, a jak widzicie, ja ta, ty, moja sukienka nie była tak centralnie biała, biała. I tak zaczęłam, mówię, kurde, jednak to
No, bo brudna. Bo brudna, bo, bo biała to jest czystość, a tam pewnie Jasiu kurwa operował trochę. Tam rozmymłane pewnie to szło do ślubu. Ja nic nie mówię, kurwa, jakby nie moja sprawa, ale... No biała nie.
to, to jest nie to. I chciałam ją e, oddawać, chciałam szukać innych, ale stwierdziłam, że dam sobie jeszcze ten czas na przemyślenia i, i ogólnie dobrze zrobiłam, bo w końcu e, jej nie zmieniłam, została taka, e, jaką kupiłam od razu.
Nie, bo ona trochę wyglądała na mniej białą niż jest.
Mhm.
Bo ona taka kremowa trochę tak zajeżdżała z tych zdjęć.
Taniec?
Co taniec, przygotowanie do tańca?
Nie, no nasza lekcja tańca jak szły.
Mieliśmy taki plan wcześniej, żeby zacząć chodzić na kursy tańca jakieś pół roku przed.
Byli na czterech lekcjach.
To już był minimum pół roku przed.
No.
Ale wyszło jak wyszło.
No miałem przedłużonego live'a, nie miałem czasu uczestniczyć w takich zajęciach niestety.
No, tak. Więc yy, tak naprawdę na lekcję tańca poszliśmy miesiąc, nawet nie cały miesiąc przed.
<laughs>
Yy, znalazłam jakąś po prostu stronę w internecie, ale udało się, zapisaliśmy się.
Hmm.
Mieliśmy ogółem Sześć czy pięć lekcji, ile to było?
Sześć albo pięć, no nie pamiętam.
Po godzinie.
Os- na ostatniej lekcji nauczyciel nam się spytał, czy mamy jeszcze czas, jedną lekcję. A my mówimy, że nie, że już wyjeżdżamy jutro. Tak czy tak jeszcze sobie przed tym poćwiczyliśmy, też na sali i sądzę, że to jakoś wyszło.
Ta, naj, najlepsze było to, że dzień przed tym sobie ćwiczyli na trawniku, tam gdzie auta mieliśmy. I kurwa ten, ktoś się tam pomylił, Martyna się zatrzymała i mówi, że się pomylił, ona by tak, kurwa, tak szczerze to tylko ty znasz układ. Jakby nikt nie będzie wiedział, że się pomylisz, bo nikt nie wie jakby co jest jedno po drugim, nie? Ewentualnie nauczyciel by to wiedział, którego kurwa tam nie ma. Jest jakby chuj, freestyle, nie? Lecisz.
Co prawda się pomyliliśmy, a to potem się dowiecie.
Tak. Za każdym razem, jak ćwiczyliśmy, zawsze się myliliśmy, ale w innych miejscach, w innych yy, krokach.
<laughs>
Nie, nie, koszyczek!
I awantura.
Koszyczek później jest to!
Najpierw za dwie ręce, najpierw za dwie ręce.
I się nie mogę tego puścić.
Jak koszyczek? Co to było?
Najpierw jest to, koszyczek, to jest koszyczek. A propos tańca, jest mi trochę przykro, że się nie do tego dokładasz. I masz to tak w sercu. Sądzę, że te nasze pięć lekcji, które mamy, e, wystarczą, żeby to ładnie zatańczyć.
Suszara Fergusona leci.
To... No właśnie nie, widzisz, że musimy systematycznie ćwiczyć. Chociaż raz dziennie, żeby sobie to przyćwiczyć i utrwalić, bo z tym masz problem.
No.
Piątek zajechaliśmy do siebie i się przekimaliśmy, wstaliśmy rano.
O, o, coś widzę, że to małżeństwo nie działa, jak Jasiu ma niewyprasowaną koszulkę.
W sumie to taki jeszcze nie było tego stresu czuć.
Tak, ja nie czułam jeszcze tego dnia.
Jeszcze był taki luz i tak fajnie. Sergiusz dojechał, dojechał
Dla mnie te tańce na weselach to dramat, wszystkie pary mają takie same układy, tańczą wszyscy drętwo. No ale kurwa, no bo ludzie nie potrafią tańczyć, no. Rzadko jest, że laska i chłop tańczą.
Wiesz, kurwa, wydaje mi się, że, że ludzie mają większe sprawy na głowie niż chodzić przez trzy lata, kurwa, żeby wyszlifować taniec, no. Wiesz, chodzą do pracy, kurwa, martwią się innymi rzeczami, no pójdą na parę lekcji, bo, bo tak się przyjęło, ale tyle, no.
Dojechała Sandra i dojechał Taku, oni byli od soboty u nas. Samochody trochę pomyliśmy, popiliśmy <laughs> trochę. W niedzielę w sumie reszta dojeżdżała, to też było zabawnie, fajnie, chociaż już tutaj stres wchodził.
Wszyscy się muszą akurat kręcić. Mówiłam, żeby to, zrobić te podziękowania e, w domu u nas.
A ciekawi są. Co
Wiedziałam, nie, nie powinniśmy zostawiać tego do ostatniej, na ostatniej chwilę. Nie. Strasznie się źle czuję. Wiesz, że i tak to będę musiała ja poprawić.
Widzisz, i to mnie denerwuje, bo każesz mi coś zrobić, po czym robisz samemu.
Bo ty nie potrafisz tego zrobić, tak jak jest w mojej głowie i mnie nie denerwuj.
No i chuj, kurwa. Inaczej było w głowie, więc to tam, kurwa, ten. Czemu nie zrobiłeś tak, jak ja o tym pomyślałem? Właśnie powie. <laughs>
Był...
Tego zrobić.
Denerwuję, bo każesz mi coś zrobić, po czym robisz samemu.
Bo ty nie potrafisz tego zrobić, tak jak jest w mojej głowie i mnie nie
Dobra, się popłakała i chuj.
denerwuj.
Był...
Nie, nie obrażę, bo nie pomyślałeś tak jak ja.
Jak my już pojechaliśmy do domu stamtąd, to znaczy z sali w niedzielę, to była godzina dwudziesta, załóżmy, nie pamiętam dokładnie.
Nie, dwudziesta druga jakoś tak.
No nieważne, to jeszcze się wszyscy zjeżdżali, że tak powiem.
Możesz.
Próbny taniec teraz,
Próbny taniec Jasia i Martyny.
trzeci czy czwarty dzisiaj?
My mother said I'm too romantic. She said you're dancing in the movie. I almost started to believe her.
No ale Martyna była w chuj przejęta, stary.
Chcieliśmy wszystkich przywitać i czekaliśmy, ale no wolałam jakoś troszeczkę się położyć wcześniej, odreagować ten stres przed i e, przygotować się jakoś tak do tego. Tu jest ten, ten moment, w którym e, chciałabym bardzo, bardzo podziękować Sandrze za to, że tak dużo mi w tym dniu pomogła.
Eee.
W sumie nie tylko w tym dniu.
Nie, ale nie, ogólnie przez, przez całe te przygotowania zawsze ze mną była. Jeździła na każde moje... Mm, Mati, ja jak o tym mówię, weź... <clears throat> No ogólnie chciałam Wam bardzo podziękować. Tobie, jak i Sergiuszowi.
A.
Jak wiele nam pomogliście w...
No. Dałbym like, ale nie mam konta, macie szczęście.
Dziękujemy za pomoc i tyle. No nie da się więcej nic powiedzieć, bo e,
No. No. A to się...
No nie mogę, naprawdę nie
No. Widzicie, powiedziała wujki i od razu się popłakałem, ja nic nie mówię, nie?
Pajwa dwadzieścia jeden przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
No.
przechodzi mi to przez ten, bo mi się strasznie chce płakać, a nie chcę się płakać, <laughs> nie chcę popłakać. Naprawdę jestem bardzo, bardzo Wam wdzięczna, jakich mamy super wspaniałych przyjaciół. Uff. No nie mogę dokończyć.
Ale wiecie na pewno, że Was bardzo kochamy i dziękujemy Wam z całego, z całego serca za to, jak bardzo nam pomogliście.
A.
Dziękujemy. Dzień ślubu.
Jak się czujesz?
Kilka godzin przed ślubem.
No.
<laughs> No i czoła cały czas.
Czemu?
A.
Brzuch mnie boli. W ogóle nie spałam praktycznie, mam tutaj taki ten pod oczami.
Stresujesz się.
Masz.
Czemu nie spałeś?
Nie mogłam zasnąć, wszystko mi się śniło w ogóle.
Ale nieważne co robię na następny dzień, idę spać i mam wyjebane, stary.
Czyli spałeś. Spałeś, się śniło.
Czuwałam, ja wiem, kiedy... Ja co chwilę patrzyłam na telefon, nie? Która jest godzina? Takie trzecia, o mój Boże, dobra, jeszcze czwarta trzydzieści, o mój Boże, szósta coś. A,
Przyznaj się, że się przejmowałeś ślubem? Ta, płakałem całą noc. I nie mogłem zasnąć.
a od siódmej miałam już telefony, więc...
Gdzie jedziesz?
Co ty stówkę mi dałeś? Dzięki, Slasu.
Jadę teraz na włosy, przyjeżdża po mnie albo tata, albo Sandra, bo Sandra już, już jest tam na miejscu. W sumie rodzice też tam są na miejscu. Yy...
Najgorzej to rodzice mają. Muszą hajs położyć, a się rzeczami, kurwa, bawić gości i nic z tego nie mają, nie?
A później na makijaż. I w sumie przyjadę do domu na trzynastą, czy pod, przed czternastą chyba. I tu się będziemy szykować z dziewczynami. A ty jak się czujesz?
Nie no, trochę się stresuję.
Czym?
Nie wiem, po prostu tak o. Ale już mi przychodzi powoli.
Ouch.
All eyes on me. Live life of a thug nigga until the day I die. Live life of a boss player.
A!
All eyes on me.
<laughs> Nie no, Jasiula klasa tutaj.
Live life of a thug nigga until the day I die.
No.
Live life of a boss player, 'cause even getting high.
I wujek też klasa.
Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, cause even getting high. These niggas got me tossing shit. I put the top down, now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga, make these motherfuckers suffer.
Nie no, Jasiu w dwuletnich przygotowaniach do ślubu tak. Zapomniał schudnąć, zapom- zapomniał zbudować mięśni, zapomniał nauczyć się tańczyć, zapomniał ogarnąć cokolwiek. Jakby tam parę rzeczy się nie wydarzyło.
Up in the bins, burning rubber. The money is mandatory. The hoes is for the stress. This criminal lifestyle. Equipped with the bulletproof vest. Make sure your eyes is on the meal ticket. Get your money, motherfucker.
Nagrał ten urywek? No ci, co nagrywali całe wesele. Sze- sześcian. I oni jeszcze potem zdjęcia chyba robili za granicą, jak dobrze pamiętam. No, oferta. No nie wiem, jakoś tam mieli też na Insta.
Fucker, let's get rich and we'll kick it. All eyes on me. Live life as a thug nigga until the day I die. Live life as a boss player. All eyes on me. Live life as a thug nigga till the day I die. Live life as a boss player, 'cause even getting high.
Dzień Ślubu.
Szczerze? Mało co w, yy, z tego dnia pamiętam.
Jest nagranie, gdzie mówisz właśnie przed makijażem wszystko. Też nie nagrywaliśmy tam, bo już był taki stres i wszystko, że, że to masakra. Też nie chcieliśmy dodatkowego operatora i tak dalej, bo mówimy i tak będziemy mieć materiał z samego wesela. Wy teraz co tutaj widzicie, pewne urywki, to już są takie urywki, gdzie jeszcze nie mamy gotowego materiału. Sześcian Studio jeszcze tego nie skończył, ale dali nam po prostu materiał, żebyśmy sobie wrzucili do tego vloga. Ubieranie. Ja pojechałem do domu, w sumie jeszcze się przekimałem pół godziny. Sergiusz do mnie przyjechał koło dwunastej. I spoko, że co, ubrałem się, stresu nie było. Do momentu, kiedy stanąłem w kościele, nie miałem stresu.
W kościele?
Kompletnie się nie stresowałem, nie?
Ja miałam stres jak, no w sumie od samego rana, ale ten stres się tak bardziej wy-, wyolbrzymił. Jak byliśmy w domu, ubieraliśmy się i właśnie ten problem z sukienką się wydarzył. Przed kościołem to już w ogóle nawet nie pamiętam, nie pamiętam nic. Takie jakieś urywki albo z filmu sobie przypominam, bo naprawdę byłam tak zestresowana. Jeszcze nie chciałam płakać, ale oczywiście musiała łezka polecieć.
Się popłakała. O, to jak jechaliśmy. G-Wagon, M trzy, M trzy, M osiem. My tu jechaliśmy tym autem po ślubie. A fajnie to wygląda, stary. Taki tandem kolorowych samochodów. Otwiera czarne, jadą kolorowe, zamyka czarne. A, jakie zbliżenie na... A nie, to nie są cycuszki. Na paszkę, zobaczmy.
A co?
Powiedzcie, kiedy mam się odwrócić.
No już.
Ohohoho!
A, overreacting. Głośniej, śmieszniej, wiecie o co chodzi. Reaguj mocniej tam było w głowie.
Proszę bardzo.
Mm.
Możesz w rączkę pocałować?
Nie patrz, Martynka, no co ty?
Nie płacz.
<laughs>
Nie mogę nie płakać.
Czemu płaczesz?
Nie wiem.
Mogę nie płakać.
Masz być szczęśliwa.
No.
I oczy mgłą zasnuje.
No przez to, że kurwa połowa ludzi się spóźniła o pięć minut, nie? Jak on... I musieli zaczekać, aż ona wejdzie.
Miej w sobie tę ufność, nie
No. To jest na przykład pusty ten, bo, bo pewnie Rafał i ca... Nie, Rafał chyba był już. A tak, jest, bo jest Natalia. Więc... Yy, ale sp- spóźnili się, kurwa, prawie wszyscy się spóźnili.
lękaj się. A kiedy gniew
Ta kulanista tutaj, współla z siódemek. Yy, Bogna, to tu pachura gdzieś pewnie jest.
świat ci przysłoni i zazdrość jak chwast zakiełkuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się.
<laughs> Taką beczkę miałem. No. Do...
Tylko
Oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
I tylko mnie po...
I ślubuję Ci miłość, wierność
Ale popłaczę się tu.
I uczciwość małżeńską
i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę
A ja tak się śmiałem tam, stary.
oraz że Cię nie opuszczę
aż do śmierci.
aż do śmierci.
Małżeństwo przez was zawarte, jako paru Kościoła katolickiego potwierdzam i
Kurwa, M T N G, co ty piszesz?
błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
<laughs> No. <laughs> Uhu. No. Za to gracze był odpowiedzialny, żeby... No.
Nagle taka ulga, że to już jest za nami. Teraz część będzie tej fajniejszej uroczystości, że tak powiem, yy, zaba- zabawa.
Bicu przesyła cztery złote.
Ale jeszcze, tak, jeszcze taniec, jeszcze strefa...
Jeszcze był pierwszy taniec.
Jeszcze ja miałem taką, takie zadanie, że musiałem księdzu dać ofiarę. Wyciągnąłem dwie stówki stamtąd, jak coś. Stwierdziłem, że za dużo chcą mu dać.
Stresowałam się tańcem, ale już nie tak bardzo, jak y, tą przysięgą w kościele.
Fire, oh fire! A za to ja byłem odpowiedzialny z graczolem, po dwóch stronach musieliśmy ten. I najlepsze było to, że to jest takie, jakby masz taką tubę i musisz ją skręcić. I musisz jakby ją skręcić. I kurwa, podczas, bo jakby tam dwa podniesienia były i podczas pierwszego, jak on ją podniesie pierwszy raz, to mieliśmy to wystrzelić. I tak patrzę na niego i tym kręcę i kurwa i kręcę i złapałem kurwa bluzę, bo mi się to w łapach ślizgało, miałem kurwa spocone ręce. Ja, mi się normalnie ręce nie pocą, miałem spocone ręce i mi się kurwa, nie mogłem tego i w tym samym momencie co on, ja to udało mi się też wystrzelić, nie? No. Tylko zobaczcie, że jest to ten takie... O, widzicie, ja tu sama, tu graczol. O. <laughs> To kurwa. Pan Pachurski tutaj, pan Pachurski tutaj. Ja typowy wujas na weselu. Uhu! Opa!
Kinga Wysyła pięć złotych.
Kurwa, ty. Ale tu Jasiu się postarał, stary. Eee, nie no. Pan montaż tak zwany, stary. A mi kurwa filmy to tak montował, kurwa, na kolanie. A tu kurwa jednak potrafi, tak? No. Niestety. U siebie jak u siebie, kurwa, a łopsyk to tam wyjebane, no. <laughs>
Dziękujemy wszystkim za przybycie na nasze wesele, za dobrą zabawę.
Za to, że chcieliście uczestniczyć w tak dla nas ważnym dniu i być razem z nami, bawić się, celebrować to z mężem.
Link do donate'a jest? A tu jest też sześcian studio. To ci zrobi.
Ja jestem Mateusz Jarosz, ona niech zmieni jeszcze na Instagramie mnie Martyna kropka
Ja jestem Martyna.
Kropka winiarska.
Jarosz, a nie Martyna kropka Winiarska.
Nie, nie będę zmieniać.
Proszę zmienić. A widzicie, no i tak jest, no i się kłótnie tutaj tworzą w tym domu już. No i zapraszamy Was do następnego vloga.
Hmm.
Sesja z Paryża. Byliśmy w Paryżu, zrobiliśmy sobie sesję poślubną w Paryżu e, z Januszem Sześcianu. Sześcian, jak tam ma, <laughs> oraz Dominiką.
Oraz z Dominiką.
Było zabawnie. Przeszedłem dwadzieścia kilometrów, żeby były dobre zdjęcia. Rozumiecie to? Ja przeszedłem dwadzieścia kilosów. Coś
No ale w cztery dni, czy tam pięć, to też jakby warto, żeby dodał, nie? <laughs>
chcesz powiedzieć na koniec?
Dziękuję.
Dziękujemy. Zostawcie łapkę, suba, śledźcie nas. Częściej będą odcinki. Pa, pa.
dwadzieścia kilometrów przeszedł. Chuj, że połowę z tego po lotnisku.